Do czego to doszło, żebym ja w Wideonewsie musiał mówić o ekipie? Tak czy inaczej, zapraszam Was na trzysta szesnasty odcinek. Mam nadzieję, że będzie on dla Was interesujący. Pamiętacie, jak w zeszłym miesiącu opowiadałem Wam o tym, że Apple stworzyło narzędzie służące skanowaniu zdjęć, które znajdują się na naszych urządzeniach z iOS, macOS i z wszystkimi systemami Apple. Tym narzędziem była funkcja analizowania metadanych, które mają być sprawdzane pod kątem tego, czy są podobne albo identyczne do metadanych ze zdjęć dotyczących przestępstw seksualnych. Więc po to, aby powstrzymać dzielenie się takimi zdjęciami, Apple chce wprowadzić większy poziom kontroli. Okazało się, że ta decyzja spotkała się z liczną krytyką ponad stu organizacji w Stanach Zjednoczonych i jedna z petycji zebrała dwadzieścia pięć tysięcy podpisów. Apple oficjalnie opóźnia wdrożenie tej funkcji, co z Apple'owego na polski możemy przetłumaczyć na wypuścimy ją wtedy, kiedy ludzie będą mniej czujni. Tymczasem problemy się nie kończą. Apple wnioskowało o umorzenie postępowań w sprawie naruszenia prywatności przez Siri. Sąd Federalny w Stanach Zjednoczonych nie zaakceptował jednak takiej prośby, dlatego też firma będzie zmuszona do bronienia się w sądzie przed wszystkimi pozwami zbiorowymi, między innymi takimi, w których oskarża się ją o aktywowanie asystenta głosowego przy rozmowach medycznych albo dotyczących lokalizacji. Apple pewnie będzie się bronić tym, że Siri aktywuje się zupełnie przypadkowo i czasem nie przy dokładnym powiedzeniu słowa Siri, ale tak naprawdę, jeżeli nie jesteście fanami Wiedźmina, to dlaczego mielibyście używać słowa Siri w konwersacjach dość często? A i przepraszam wszystkich użytkowników iPhone'ów, którym właśnie aktywowałem asystenta. W tym tygodniu wyciekły także ceny nowych procesorów Intela. Intel chce zmienić oblicze rynku procesorów najnowszą serią Alder Lake, które dzięki hybrydowej budowie i wspomaganiu dla systemowego planowania mają pokonać A M D i zaoferować dużą wydajność. Do sieci wyciekły ceny w Europie u kilku dostawców. Dzięki temu wiemy, że pierwsze na rynek dotrą warianty z odblokowanym podkręcaniem i opcjonalnie dostępną, zintegrowaną kartą graficzną. Z uśrednionych cen wynika, że najtańszy i pięć dwanaście tysięcy sześćset K F wystartuje z ceną na poziomie trzystu dwudziestu siedmiu euro, co w Polsce może się przełożyć na tysiąc czterysta siedemdziesiąt do tysiąc pięćset złotych. i siedem dwanaście siedemset K F to koszt rzędu dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt pięć do dwóch tysięcy trzystu dwudziestu złotych. Za najdroższy w serii i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K F przyjdzie nam zapłacić około trzy tysiące sto złotych. Ceny wzrosną o około sto pięćdziesiąt złotych w przypadku zakupu wersji z kartą graficzną. Oczywiście te ceny podaję przy założeniu, że już tak naprawdę nic się nie zmieni, a w Polsce nie zostaną doliczone jakieś dodatkowe opłaty. Obawiam się, że może być jednak nieco drożej niż to, o czym przed chwilą mówiłem. Na pewno powstał kolejny powód, by drożały smartfony i są to matryce fotograficzne o rozdzielczości dwustu megapikseli, które niebawem mogą zagościć w urządzeniach chociażby Samsunga. ISOCELL H P jeden to matryca oparta o piksele o wielkości zero przecinek sześćdziesiąt cztery mikrometra, których łącznie zmieściło się aż dwieście milionów. Nie podano rozmiaru matrycy, ale zaznaczono, że ta jest na tyle duża, że najpewniej nie pojawi się w smartfonach w pełnoprawnej formie, a jedynie posłuży do zachowania wyższej ostrości przy przyciętych kadrach, czyli możemy mieć znowu sytuację, w której mamy zdjęcia stu ośmiomegapikselowe po takim tak naprawdę kropie. Rozwiązanie wykorzystuje nową technologię łączenia pikseli, która potrafi z dwustumegapikselowego zdjęcia zrobić zdjęcie o rozdzielczości dwanaście przecinek pół megapiksela, bo połączy szesnaście pikseli w jeden w układzie cztery na cztery. Ponadto oprogramowanie może też łączyć jak wcześniej cztery piksele w jeden, co zapewni rozdzielczość osiem K z niewielkim odcięciem wyjściowego kadru. Potencjał matrycy mogą wykorzystać urządzenia oparte o procesor Exynos dwa tysiące sto, więc na rynku aparaty z nią zapewne zobaczymy niebawem. Dobra, porozmawiajmy o ekipie, bo ta ma ambitne plany na gry. Ekipa we współpracy z deweloperem T-Bull planuje wypuścić grę mobilną, a ta produkcja pojawi się na Androidach oraz iOS jeszcze w tym roku. Nie zdradzono za dużo szczegółów dotyczących fabuły i mechanik, właściwie to nie zdradzono żadnych, ale wiemy, że firma dobrze współpracuje z T-Bullem i najpewniej doczekamy się większej liczby gier, nieco bardziej ambitnych, y, triple A teoretycznie, po dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Czy czekacie na to? Dajcie znać w komentarzach. Ja osobiście czekam na Battlefielda Mobile, bo trzeba przyznać, że E A chyba pozazdrościło Activision sukcesu Call of Duty Mobile, które pobrano już ponad pół miliarda razy. I faktycznie jest to gra, która zarabia dla Activision duże pieniądze. Battlefield Mobile ma duży potencjał, by też te pieniądze zarabiać. Po zrzutach ekranu widzimy, że mapy są inspirowane Battlefieldem trzy. No i jest wielki bazar. Jedna z lepszych map chyba, jaka zdarzyła się w Battlefieldzie trzy. Bardzo intensywna, bardzo też ciekawa, no i wymagająca pewnych umiejętności, także tych taktycznych. Tak więc jest potencjał i gra pojawi się w beta testach jeszcze jesienią tego roku, ale nie w Polsce, tylko na Filipinach i w Indonezji, więc będziemy musieli pewnie poczekać do dwa tysiące dwudziestego drugiego. A skoro jesteśmy przy grach. C D Projekt Red pomimo problematycznego okresu zaliczył solidne wyniki. Zysk netto za drugi kwartał wyniósł siedemdziesiąt dwa przecinek sześć miliona złotych i był o sto dwadzieścia pięć procent wyższy niż przewidywania analityków. To wszystko dzięki wypracowaniu o ponad dziewięćdziesiąt milionów złotych więcej przychodu niż przewidywano. Do pozytywnych wyników poza sprzedażą Cyberpunka dołożył się Witcher Monster Slayer. Jednak trzeba przyznać, że wynik będzie trudno utrzymać, zwłaszcza że firma może nie zdążyć z ulepszeniem Cyberpunka i Wiedźmina trzy pod nową generację konsol w tym roku, jak pierwotnie obiecała. Co do złamanych obietnic, C D Projekt Red nie przebije jednak Sony. Choć firma rok temu zaznaczała, że za kontynuację rozgrywki w Horizon Forbidden West na nowszej konsoli Sony nie będzie trzeba dopłacać, gdy kupimy grę na starszą, tak przy zamawianiu przez PlayStation Store w standardowej wersji na PlayStation cztery nie dostaniemy upgrade'u na PlayStation pięć. Za podniesienie gry do następnej generacji należy dopłacić do standardowej ceny sześćdziesiąt dolarów dodatkowe dwadzieścia dolarów. Wtedy dostajemy cyfrową edycję specjalną z dodatkami, natomiast jeżeli jesteśmy na PlayStation pięć, możemy kupić grę w, w cenie siedemdziesiąt dolarów i jest ona przeznaczona wtedy wyłącznie na PlayStation pięć. Myślę, że nie jesteście zaskoczeni, Microsoft oczywiście tutaj trochę dogryza, bo sam ma tą funkcję przekazywania gier bez dodatkowych opłat.
Jeżeli coś zagramy na Xboxie One, a potem przejdziemy na Xboxa Series, no to nie będzie problemu z dodatkowymi opłatami, przynajmniej w przypadku ekskluzywów. No a jeśli chodzi o ceny gier, no to Horizon Forbidden West tani nie będzie, trzysta dziewiętnaście na PlayStation cztery, trzysta trzydzieści dziewięć na PlayStation pięć. Chyba jest to punkt bólu, którego wszyscy nie przeżyją. Tymczasem Nvidia stworzyła technologię, która popchnie temat wirtualnych doświadczeń z wirtualnymi głosami na kolejny poziom. Flowtron to technologia przetwarzania głosu, która nasłuchuje nie tylko treść wypowiedzi, ale i sposób, w jaki została ona wypowiedziana. Badacze Nvidii pracowali nad rozwiązaniem ponad trzy lata. W rezultacie powstał model R A D T T S, który analizuje ludzki głos. I narzędzie to potrafi odtwarzać tembr, tempo oraz intonację. Co więcej, model Nvidii pozwala przekonwertować nagrany głos na głos innej osoby z zachowaniem wcześniej wspomnianych elementów. Rozumowanie modeli sztucznej inteligencji oparte na odczytywaniu głosu jak zapisu nutowego z charakterystycznymi pauzami i przejściami. Oczywiście rezultat w dalszym ciągu jest nieco sztuczny, ale jest to na pewno duży krok do przodu. A teraz czas na krótkie informacje. Nie jesteśmy jeszcze pewni premiery smartfonów Apple. Wiemy, że najpewniej będzie to czternastego albo siedemnastego września. Wiemy też, że Apple zdywersyfikuje swój event i najpewniej nie zobaczymy wszystkich urządzeń, jakie moglibyśmy zobaczyć, więc na chociażby MacBooki musimy poczekać do października. Najpewniej w tym roku nie doczekamy się też informacji o inteligentnych goglach od Apple. Okazuje się, że mogą one nie być tak inteligentne, bo według raportu The Information będzie trzeba podłączyć je do iPhone'a, by miały one po prostu z czego czerpać moc obliczeniową. Z dobrych wiadomości już niedługo na urządzeniach mobilnych możemy doczekać się bezprzewodowej transmisji dźwięku w jakości zbliżonej do tej z płyt C D. Chodzi tutaj o standard A P T X Lossless, który jest przygotowywany przez Qualcomma, a który może zagościć w urządzeniach w przyszłym roku. W przyszłości możemy też doczekać się zaawansowanego narzędzia do podbijania rozdzielczości zdjęcia, które to narzędzie ma stworzyć Google i wygląda to tak naprawdę jak jakieś C S I kryminalne zagadki Google'a, bo efekt jest rewelacyjny i ze zdjęcia trzydzieści dwa na trzydzieści dwa piksele można podbić to zdjęcie do dwustu pięćdziesięciu sześciu na dwieście pięćdziesiąt sześć pikseli, a jak macie sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery piksele, czyli taki typowy awatar, to możecie zyskać nawet tysiąc dwadzieścia cztery na tysiąc dwadzieścia cztery i to są rezultaty wyglądające przerażająco naturalnie. Na koniec nie tak dobra informacja co do Windowsa jedenaście, bo ten na premierę najpewniej nie doczeka się obsługi aplikacji mobilnych, które miały być właśnie dostępne za pośrednictwem współpracy z Amazonem. Okazuje się, że gdzieś w następnych miesiącach ta funkcja się pojawi, ale jeszcze nie wiemy kiedy. Dzięki bardzo za oglądanie trzysta szesnastego odcinka VideoNewsa i zapraszam Was oczywiście do kolejnych materiałów, które pojawią się już niebawem. Cześć!